Witam Cię serdecznie. Jeżeli mnie nie znasz, nazywam się Mariusz Prokopczuk, jestem konsultantem biznesowym i od dwudziestu dwóch lat zajmuję się sprzedażą i rozwojem sprzedaży. I w tym nagraniu wideo chciałbym przybliżyć Tobie temat trudnego klienta. Z pewnością nie lubisz obsługiwać trudnych klientów, jak chyba żaden z handlowców. Natomiast em, przejdźmy troszkę i zastanówmy się głębiej, dlaczego klienci w ogóle są trudni. I żeby zrozumieć, dlaczego są trudni, można powiedzieć, bo mieli trudne dzieciństwo, tak? Nie zawsze oczywiście tak jest. Czasami niektórzy są trudni, bo jest Polakiem, tak? No, ciągle narzekającym. Ale zwykle jest tak, że klienci są trudni, nawet ci, którzy w większości przypadków są normalni, że tak to nazwę, czasami bywają trudni. Żebyś mógł dobrze, czy mogła dobrze zrozumieć, to zadaj sobie pytanie, w jakiej sytuacji ty byłeś, czy byłaś trudnym klientem. Możesz sobie zatrzymać na chwilę to wideo, przystopuj sobie i zastanów się i dopiero kiedy już będziesz znał, znała odpowiedź, puść sobie ten materiał dalej. Dlaczego? Dlaczego? Bo to jest bardzo ważne. Zobacz, że na pewno ty też czasami bywasz trudnym klientem. Pytanie dlaczego? Więc zadaj sobie pytanie, w jakiej sytuacji byłeś trudnym klientem, jakie emocje wtedy to powodowały, dlaczego byłeś trudnym klientem i jak się wtedy zachowywałeś czy zachowywałaś. Nie wiem, co sobie zapisałeś czy zapisałaś, ale z mojego doświadczenia, z przeprowadzonych wielu warsztatów z handlowcami, wiem, że często jesteśmy trudnymi klientami z tego powodu, że ktoś się spotkał z niekompetentną obsługą, że ktoś miał reklamację, a po drugiej stronie napotkał opór, że ktoś nie potrafił załatwić jakiejś sprawy i że pięć razy trzeba było się przypominać albo pięć razy przychodzić z tą sprawą. I czasami ktoś był niegrzeczny, czasami ktoś wykazywał zbyt małe zaangażowanie. Tak więc to powodowało, że ty jako klient byłeś czy byłaś trudnym klientem. I zastanów się, czy czasami to ty nie powodujesz, że po drugiej stronie instalator jest trudnym klientem. W psychologii to się nazywa asymetria atrybucyjna. Asymetria atrybucyjna polega na tym, że mamy większą skłonność do upatrywania przyczyn cudzych zachowań w czynnikach wewnętrznych, a swoich w czynnikach zewnętrznych. Czyli jeżeli ja jestem trudnym klientem, to mam zawsze wytłumaczenie, bo ktoś mnie źle obsłużył, bo nie dostałem to, czego chciałem, bo ktoś był za mało zaangażowany, bo nie naprawili mi, bo nie wymienili mi. Natomiast kiedy ty jesteś handlowcem i jesteś doradcą i masz do czynienia z trudnym klientem, to przyczyna znów gdzie jest?
Jest po drugiej stronie, czyli w kliencie. To on jest chamski, to on jest agresywny, to on jest dociekliwy, to on nie wie, czego chce, to on się śpieszy, to on nie popędza, to on nie obraża i tak dalej, i tak dalej. Czyli zobacz, ja jako klient widzę przyczynę w osobie mnie obsługującej, ale kiedy ja jestem handlowcem, doradcą, to widzę przyczynę wewnątrz klienta, tak? Warto o tym sobie pamiętać. Przecież ja chciałem, ale nie mogłem, no chciałem przygotować tą ofertę, ale miałem mnóstwo innej roboty, czyli oceniamy sobie się przez chęci. Natomiast no, klient, y, oceniamy go przez pryzmat zachowań. Dlaczego? No bo przecież nie znamy jego motywacji, nie wiemy, co mu w głowie siedzi, więc pamiętaj o tym, bo to jest bardzo ważne, więc kiedy następnym razem spotkasz się z trudnym klientem, to zadaj sobie pytanie, dlaczego on się tak zachowuje? Być może ja zrobiłem coś nie tak, być może ma powody do tego, żeby się zachowywać w taki, a nie inny sposób. To się nazywa empatia, tak? Czyli wczuj się w sytuację klienta, dzięki temu będziesz mieć łatwiej, żeby ten problem rozwiązać, żeby zbudować pozytywny klimat, kiedy zrozumiesz go, że być może ma prawo zachowywać się w taki czy w inny sposób. Dlaczego klient jest trudny? I tutaj kilka rzeczy, na kilka rzeczy chcę zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o przyczyny zewnętrzne i przyczyny wewnętrzne, tak? Czyli przyczyny zewnętrzne, tak zwane sytuacyjne. Na przykład klient nie dostał tego, czego oczekiwał, załóżmy towar też nie przyjechał na czas, albo nie masz takiego produktu, klient przyszedł załóżmy po kanalizację, nie masz takiej średnicy, jaką potrzebuje i jakoś tam udało się znaleźć inne rozwiązanie i dałeś mu średnicę załóżmy większą bądź mniejszą. Więc problem udało się rozwiązać i fajnie, ale klient de facto nie dostał tego, czego chciał. Zachowania werbalne, niewerbalne handlowca. Nie mamy do końca świadomości, ale widać po naszym zachowaniu, po naszej twarzy, po mimice, czy jesteśmy zaangażowani, czy nie jesteśmy, czy nam się chce, czy nam się nie chce, więc warto zwracać na to uwagę. Brak czasu, tak, jestem zarobiony, instalator przychodzi, znów mi zawraca głowę, ja tutaj mam taki piętrzący się stos ofert do przygotowania i też ten pośpiech, ten brak czasu widać, tak, więc załatwiam pewne sprawy po łebkach. A w końcu się klient wkurzył. Samopoczucie, no każdy jest człowiekiem i, i, i ma prawo się czuć lepiej lub gorzej, więc czasami mam kiepskie samopoczucie i, i też to po mnie widać, tak, i w taki sposób y, oddziałowuję na relacje z klientem. Czasami klient jest trudny, bo ma naciski ze strony przełożonych, tak? Załóżmy, przyszedł instalator, który będzie obsługiwał jakąś inwestycję, zachowuje się w sposób roszczeniowy. Dlaczego? No bo też ma naciski ze strony generalnego wykonawcy, że się musi zmieścić w jakimś tam budżecie, więc też warto na, o tym pamiętać, też warto zwracać na to uwagę. I kiedy uda Ci się zdiagnozować przyczynę jego zachowania, łatwiej ci będzie rozmawiać. A jak się diagnozuje, o tym już mówiłem przy zadawaniu pytań, tak? Pytania zawsze są najlepszym lekarstwem na to, żeby się dowiedzieć, jakie są prawdziwe przyczyny takiego czy innego zachowania. Na przykład nieodpowiedni moment. Ktoś go wcześniej zdenerwował. Przyjeżdża instalator, bo klient go wcześniej zdenerwował, więc yy, załóżmy nie zdążył jeszcze się uspokoić. I tu dla przykładu osobowość choleryka szybko się gotuje, ale szybko się uspokaja. Ale jeżeli masz do czynienia z klientem, który jest flegmatykiem, którego ciężko jest zdenerwować, ale jeżeli się zdenerwuje, to będzie, że tak powiem, chodził wewnątrz, się gotował przez pół dnia. Więc czasami po prostu do ciebie, do hurtowni przyjedzie i będzie wkurzony. I będzie tą agresję czy, czy to wkurzenie przenosił na ciebie. Czasami jest tak, że y, gdzieś tam y, ostatnio tak, mieliśmy mało sympatyczną sytuację, mało sympatyczną rozmowę i, i, i klient o tym jeszcze pamięta. Przypominam, że osoby z prawej połówki, czyli sangwinicy i flegmatycy, są osobami emocjonalnymi i długo pamiętają tak zwane doznane krzywdy. Więc jeżeli ostatnio miałeś jakieś spięcie z klientem, choleryk się wkurzy, pokrzyczy, ale szybko zapomni, ale kiedy masz do czynienia z sangwinikiem czy flegmatykiem, on długo będzie pamiętał i to też może wpływać na to, w jaki sposób się dzisiaj zachowuje. Teraz zajmijmy się przyczynami wewnętrznymi, czyli cechy osobowości klienta, charakter i temperament. Po prostu, tak? To, co mówiłem, cholerycy e, krzyczą, zachowują się agresywnie, ale tak naprawdę przejdzie mu i za chwilę możesz pójść na, na kawę czy na papierosa i, i będzie dla ciebie miły. Bo ten typ tak ma. Inne osobowości się tak szybko nie denerwują, ale jak się zdenerwują, to trudniej, załóżmy, ich uspokoić, powstrzymać. Po prostu czasami można powiedzieć, ten typ, typ tak ma i, i tyle. I nie należy się tym przejmować, więc to, czy ktoś jest szczegółowy, czy nie jest szczegółowy, czy jest, yy, szybko się denerwuje, czy nie, wynika z pewnych osobowości, tak? Nie wynika z tego, że ty coś zrobiłeś źle, yy, że ty czegoś nie umiesz, czegoś nie potrafisz, że obsłużyłeś źle klienta. Nie, po prostu ci klienci tak mają. I znów im bardziej klienta będziesz znać, im dłużej będziesz z nim współpracować, to będziesz wiedzieć, że Sławuś to tak ma, Zenek to ma inaczej, a Jarek po prostu zawsze taki jest. Negatywne emocje wynikające tak z różnych sytuacji, o których wcześniej mówiłem. Czasami będzie to przyczyna po twojej stronie, czasami nie. Jeżeli emocje są negatywne, a my jako ludzie ulegamy emocjom i nie ma człowieka, który emocjom nie ulega w mniejszym lub większym zakresie, to będzie się to przekładało też na, na relacje, na sytuację w twojej hurtowni. Chęć manipulacji, wywierania wpływu, o tym już wspominałem, tak? Yy, zwykle są to świadomie stosowane taktyki przez klientów. Niestety, czy ci się to podoba, czy nie, yy, też będziesz mieć takich klientów, szczególnie jeżeli taki klient dużo kupuje, no to się go nie pozbędziesz, bo to ci się nie opłaca, więc musisz nauczyć się, że tak powiem, operować i, i postępować z takim klientem. Nigdy nie będziesz wiedział, czy mówi prawdę, czy nie, czy blefuje, czy oszukuje ciebie, czy gra z tobą w otwarte karty. Oczywiście budowanie relacji, to o czym mówiliśmy na początku naszego szkolenia, kiedy zaczynaliśmy, to jest bardzo ważne, bo kiedy te relacje są głębsze, bardziej przyjacielskie niż służbowe, to nawet z takim klientem jesteśmy w stanie sobie lepiej radzić, bo on też będzie rzadziej te techniki stosował. Chęć negocjowania, kolejna przyczyna wewnętrzna, chce wynegocjować lepszą cenę, więc się zachowuje w sposób agresywny. Przypomina mi się taka sytuacja kiedyś, kiedy pracowałem w pierwszej firmie, firma handlowa, w technika grzewcza. Mieliśmy też serwisantów, którzy serwisowali kotły i przychodził taki klient, który zachowywał się dosyć agresywnie, krzyczał, jak słyszał, że serwisant ma przyjechać do niego za tydzień, to oczywiście się wkurzał. Zawsze technika na małe dziecko w domu była najlepsza, tak, no bo przecież małe dziecko potrzebuje się wykąpać, potrzebuje e, ciepłej wody. No ale słuchajcie, no był sezon, nie dało się nic w tym temacie za bardzo zrobić, więc przychodził chyba ze trzy dni po kolei i krzyczał. W pewnym momencie przychodzi do mojego kolegi i mówi: panie Darku, niech pan coś zrobi. No, no niech ten serwisant do mnie w końcu przyjedzie. No a Darek zachował się tak, jak się zachował, <laughs> chyba całkiem dobrze. Mówi, ale panie Zenonie, to pan dzisiaj jakoś spokojny jest, nie krzyczy pan? No panie Darku, bo ja myślałem, że jak ja pokrzyczę na was, to szybciej mi załatwicie tą sprawę. No ale widzę, że to nie działa, więc no, no nie, po co mam dalej krzyczeć, nie? Czasami, jak widzisz, jest to celowe działanie klienta po to, żeby uzyskać jakieś tam korzyści, tak, jakieś chęć negocjowania. Nieuprzejmość, brak kultury. Są i tacy, jak to ja mówię, jeżeli mamusia nie nauczyła w domu kultury, to dorosłego już raczej też nikt nie nauczy. Po prostu są klienci chamscy, prostaccy i, i też z takimi pewnie masz do czynienia. Więc po prostu jest taka osobowość i tutaj się trzeba wykazać asertywnością, bo wcale nie musisz takiego zachowania tolerować. Uleganie uprzedzeniom, chociażby to, że każdy sprzedawca to naciągacz i jeżeli ktoś ma takie nastawienie, bo miał wcześniej takie doświadczenia albo ich nawet nie miał, no to będzie przychodził też do ciebie i, i też tak ciebie traktował, że jak mu załóżmy proponujesz markę własną, to pewnie go naciągasz, tak? Bo on zawsze stosował produkty producentów znane, a tutaj ktoś mu proponuje markę własną, to znaczy, że masz jakiś swój ukryty interes i on na pewno na tym straci, a ty kupę kasy na tym zarobisz, więc czasami możesz mieć klienta, instalatora z takim właśnie nastawieniem. A czasami są klienci, którzy po prostu ignorują ciebie, nie traktują ciebie jako partnera w biznesie, szczególnie jeżeli ktoś prowadzi dużą firmę, to uważa, że w ogóle już jest mistrzem świata, a ty to jesteś tylko tutaj sprzedawcą i masz być na każde jego zawołanie. I tu też znów trzeba się wykazać asertywnością, Nie na wszystko musisz się zgodzić, tak? Biznes jest biznes, ale to nie jest tak, że jeżeli to jest klient, a ty jesteś doradca, ty chcesz sprzedać, to on sobie może pozwolić na wszystko. Jak to ktoś powiedział, klientów też trzeba wychować i dobrać sobie takich klientów, z którymi fajnie ci się współpracuje. Nigdy nie będziesz mieć sto procent takich klientów, ale dlaczego? Bo jeżeli będziesz mieć dużo klientów, których nie lubisz, którymi sobie nie radzisz, to nie będziesz lubić pracy, którą wykonujesz. A jeżeli nie będziesz lubić pracy, którą wykonujesz, to, to w ogóle nie ma sensu, tak? I ty się będziesz męczyć i nie będziesz osiągać takich wyników, jakie firma od ciebie oczekuje, więc to jest bez sensu, tak? Tyle jeżeli chodzi o, o tą część, tak? O przyczyny zewnętrzne, o przyczyny wewnętrzne, więc pamiętaj o tym, że często wszystko ma swoje przyczyny.